Moi drodzy, dzisiaj to jest ten dzień, kiedy dostanę depresji i odpierdolę magika, kurwa, z tej gry. Więc czuję, że Tibia dzisiaj szybko wejdzie na kanał. Dobra, Ponczusie. Już wjeżdżam. Moi drodzy, rytualne będą za godzinę, łatwo je kupię. Na razie nie będziemy nimi ulepszać, bo czekam na czerwone kamienie. Chciałbym kupić przynajmniej dwa. Mam SM-y tu, mam SM-y na szamanicy. Czy dam radę kupić i ile dam radę kupić, nie wiem. No i tyle, nie? Powiem wam, pet mi się dzisiaj kończy. Jaka jest szansa, że dadzą peta, autopeta do item shopa? Bardzo pewnie kurwa mała, niestety. No niestety, no niestety. Łyżeczka była w sumie, bo herbatę robiłem wcześniej i została, wiesz. Nie wiem, mam jakiś fetysz na punkcie łyżeczek. Lubię na nie siadać, wracając. No i pet mi się dzisiaj kończy, no i będę musiał 2 dni poekspić bez peta, żeby dobić ten level, nie? Trudno. Ile wydać SM? Mam około 40 tysięcy SM. Na tu i na szamanicy, albo nawet 38, bo już kupiłem nakładki, 4 sztuki nakładki kupiłem. Kupię na pewno rytualnych z 20 i na szamanicy i tutaj, i poczekam, aż będą czerwone kamienie. Że Hans przelewa mi w złotówkach za to, że gram na Metinie, a jak za to jakichś je po odcinkach, to też mi dają kurwa kasę? Super te wasze pierdo, naprawdę. Przecież nawet youtuberzy z Metina już przestali promować Reflinka, bo każdy się skapnął, że nic ten Reflink nie daje. Dopóki nie wprowadzą kody, gdzie wpisujesz przy przelewach, ładując SM-y, to Gameforge może mnie w cipę pocałować. I ta ich śmieszna partnerstwo, gdzie dostajesz jakieś 30 zł kodem, czy tam euro na miesiąc dla swoich wiernych widzów w sensie, nie? Po co mam się błaźnić dla takich groszy? Jak już miałbym komuś gałę opier... z połykiem, to tylko dla dużej kasy, kurwa. Wtedy mogę dumę schować do kieszeni, a nie dla 30 euro. No, wygrywa Maciek 1950, a to przypadkiem moje multikonto. <gasps> <laughs> I nagrywać kurwa z losowania, aż trafię moje konto, nie? <laughs> Potem godzina solówki, kurwa. O! Maciek wygrał. <laughs> Mam ulepszeń na 5,5 razy, będę miał na 6. Ale mówię, na razie rytualnymi nie ulepszamy, czekamy na czerwone kamienie. Jak czerwone kamienie wjadą, to wtedy ulepszamy i ulepy, które zostaną ulepszone na rytualnymi. No bo ja nie wiem, ile czerwonych kamieni kupię, nie wiem, ile ulep zostawić, a ja bym chciał od razu z buta pod rząd ulepszyć, znaczy spalić, kurwa. Nie chce mi się, jakie koło mam dzisiaj odpalić, jak dzisiaj i tak skończę szybko Metina, jak wszystko przepalę. Dzisiaj przepalę paręset won i parędziesiąt tysięcy SN-ków. Myślisz, że ja bym miał jeszcze ochotę, kurwa, grać w tego Metina dzisiaj? Panie, ja pluję tą grę, kurwa. Dobra, no to moja propozycja na dzisiaj. Koniec streama o...
<laughs> Może bardzo. <laughs> O nie, tak szybko z tym się skończy? <laughs> Ja żartuję, kurwa. Już się tam nie pultajcie, kurwa, zaraz coś. Do której są aukcje dzisiaj w ogóle? Ostatnie są cęgi, to do 23 i ulepszenia. Bo jak ostatnie są cęgi, to tak zrobimy. Mówię wam, wiecie, jak to się skończy z tym Polandem? Przewiduję przyszłość, uwaga. Jak wszyscy na Polifemosa zrobią fuzję, gdzie potem Polifemosa sfuzują z Polandem. Więc Poland dalej będzie miał tą samą nazwę, ale wam usuną drop i eventy. <laughs> Jak tak będzie, mówię wam, tak kurwa będzie, na pewno. Ale ja wtedy będę się śmiał. O, tak będzie, kurwa, 200 zł, o 200 zł się mogę założyć. Nawet w tym roku to będzie. No po co taki złom dodają? Listą klikasz, a tam takie gówna są. Boże, nie wiem. Widzicie, co wam mi wyleciało? Ale nie chcę tego. Nie mam pojęcia. No po prostu nie interesuje mnie gra na privach. Tyle. Nie ma co się oszukiwać. Tu mam sekunda opóźnienia między szamanem a surą, z tego co widzę. Dobra, 1, 2, 3, 19 i 20. Zobaczmy, czy się nie pomyliłem. 12, a na szamanicy ile mam? 8, dobra, mam 20. Tyle, ile chciałem, ją. Czyli to mamy na 6 ulepszeń. Teraz kupuję na 7. No i tyle w sumie. Brakuje mi 50 ulepszeń. No w końcu! Jaki będzie no przecież dzisiaj jest... A, dzisiaj jest ten! Gorączka Metin, nie? Musimy Metinę zbić. Chyba silna lodowa wiedźma na parę hitów schodzi, nie? Ja pier... Ashin. Nie ma. Metina. Nie ma. Nemere. Po 50 tysięcy. Ja pierniczę. Wow. Jakieś kurwa kadeki z dupy mam.
Gdzie mam miejsce w ogóle? Beran. Nie ma nic więcej oprócz Berana? To jest event. Te moby, co odpychają. No, da się chyba go otruć, nie? No mam trucie niby w rękawicy. A jebać to. Chyba jeszcze mam miejsca. O, siema Razador. Dawaj szkaty. Nie wiem. Może wina. O. Jotun! Patrzcie, jak Jotun schodzi. Ja pierdolę. O! Aż mi się nieśmiertelność odpaliła. O, będzie może mnich, bo dziesiątej próby Metin. Ta, zaraz. Ta, zaraz! Mnich tu jest? Dobra. A te Yangi to są kurwa ze smoka. To się mnich szybko schodzi nawet. Ostatnio się męczyłem bardziej z nim. A, bo kurwa tutaj jest. Duszy, uchylenia, witalności. Tyle? Ale kurwa itemy. Szkoda, że na szamanicy nie jestem w stanie zrobić tego eventu. Szamanica nie ma EQ w ogóle. A próbowałem zrobić z dobijaniem Metinu i relogiem, to nie ma opcji. Na Gautamie mówi, że da radę? A Gautama to za mapa jest? Nie pamiętam już. To są kurwa te 90? Pierdolisz, że dam radę. Znaczy, że zaliczy mi. Ty tam pójdę kurwa, czekaj. Najpierw ogarniemy EQ. Sprawdźmy, czy to prawda. Który nie ma. Ale mam to pokczampie kurwa DMG. 3 dni później. Mówisz vlogować? No już. Ale pokczampik, zaraz one <laughs> Chyba jednak muszę dać szamanicy jakąś szarfę czy coś.
Faktycznie zaliczyło. O kurska, dobre, dzięki, dzięki. Po raz pierwszy widzowie mi dali tipa jakiegoś dobrego. 15 minut, kurwa. 15 minut i się będę śmiał, jak nie kupię żadnego kamienia. Albo kupię max 1. Fajnie by było nawet, jakbym kupił dwa tutaj na tej surze, ale <laughs> fajnie by było, jakbym kupił trzy, czyli dwa tutaj, jeden na szamanicy i by nic nie weszło. To by było najlepsze. Ja bym chciał, naprawdę. Bo jak, wiecie, jeszcze miałby SM, jakbym nie kupił, nie? Ja nie chcę mieć nic. Nie chcę mieć ani jagów, ani SM-ów. Chcę wszystko przepalić i pójść z uśmiechem na twarzy. No i git, misja zrobiona. Jestem dumny. Daj mi tego PDK jednogodzinnego. A nie mogę. Teraz event w ISie? No zaraz będzie. Dobra. Bieri. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Co tyle? Nie ma więcej? Pierwsza próba i nic więcej? <laughs> Co się Czy to muszę z szamanem zbić, czy co? Nie, ale serio. Wy to zbijacie słupami? Pierwszy raz takie coś mam, że na pierwszym etnie mi się skończyło. Czyli miałem nie farta po prostu, że mi się skończyło na pierwszym. Czy słupem trzeba? Może to jest tak, że... Nie wiem. Sekunda opóźnienia jest między surą a szamanicą. No dobra, kurwa. Więc tak, kupujemy kamienie. Jeżeli mi się uda, to spoko. Jeżeli mi się nie uda, to i tak idę z psem. Widzowie ładnie poczekają. I git. Najlepiej będzie, jak kupię 3, bo wtedy przepalę wszystko. Moi drodzy, dzisiaj przepalamy 37 tysięcy SM i 500 wonów ponad. <laughs> Wiecie, że mi to nie wejdzie, nie? <laughs> Wtedy będę miał motywację do gry dalszą w chuj. Ile tu PLN-ów jedzie? Prawie dwa koła będzie. <laughs> Gituwa. Dobra, uwaga. Czy będę spoceńcem i nic nie kupię, czy będę gigaczadem, kupię przynajmniej jeden. Nic nie będę klikał, kurwa.
Boże, że ja nie wiedziałem, że dojdę do momentu, kiedy będę się podniecał itemem do 4,5 tysiąca SM. Chuj mi w dupę. Mogłem, kurwa, zostać youtuberem z Simsów. Uwaga. 5,5 tysiąca! Moi drodzy, nie mam na szamanicy tyle SM-ów. <laughs> Nie mam tyle SM-ów w szamanicy. <laughs> Jeszcze gorzej. Kurwa, oni o 1000 SM zdążyli to. Ale kurwa scam. Ja pierdolę, ale scam. Czajcie bazę, 1000 SM do góry dali to. No roz... mnie. <laughs> O 1000 SM, bo ostatnio był za 4,5. Za 4,5. No nie no, kiedyś były za 4000. To w sumie już 1500 SM do góry poszły, ale no 5,5 ja się spodziewałem, że podrożeje o 500 SM. To moi drodzy, patrząc na ceny tych kamieni, to teraz kamień kosztuje, uwaga, no ile kamień może kosztować? Dobra, widzowie, tak jak obiecałem, ja idę z psem. <laughs> A wy teraz czekajcie, aż Jakub wróci i ulepszy. <laughs> Piękna sprawa, ale ja mam dzisiaj władzę, kurwa, chuj, że nic nie zarobiłem. <laughs> 200 IQ, kurwa, za te wszystkie oskarżenia o skamy, za p***lenie, że jestem gruby, za to, że mówicie, że jestem alkusem, czas, czekajcie, skurwysyny, siema. <laughs> Siema, spoceńce, co tam u was słychać? <laughs> Ach, jak to jest, kurwa, cierpieć, powiedzcie mi, tak jak ja cierpię codziennie z wami. Może, czy, pytanie, czy te shopy, stawianie na handlarz, na NPC-tach, nie były jakieś bany za to? Co to kurwa dalej tu robi? Patrzcie, jaki koleś, ty. <laughs> Patrzcie, koleś zrobił handlarza, w sensie dał itemy jak u handlarki. <laughs> Patrzcie. <laughs> Ja w to nie wierzę, ty stara zoba. No co za skurwysyn. Ja się skapłem, ale wiecie, jakbym był podpity albo coś, nabrałbym się na to, no na pewno. To powinno być banable od razu. Czemu tego kurwa nie banują? No to bołka nie ma. Ktoś dał 20 wonów za to bołek. <laughs> Ja chciałem zobaczyć minę kurwa tego frajera. <laughs> Gdzie moja kasa, kurwa? A oczywiście jakby to jeszcze jakiś był mały level, co dziennie zarabia maksymalnie pół wona, cały miesiąc za... <laughs> I na to boku się wyjebał. <laughs> Ja bym depresji dostał. Stara, ja to idę się zabić. Dobra. Jestem ciekaw, za ile te kurwy dadzą ten. Skoro za 5,5 tysiąca, ile, jak myślicie? Za 4 tysiące były cęgi, pamiętam. Ostatnio były za 4,5, też będzie 5,5. Na pewno będą 5,5. <laughs> Gameforge, ty kurwo niemiecka. <laughs> Pazerne Niemce na kasę, nie? To jest patologia po prostu. Zwiększyli sobie cenę o 1000 SM w ciągu 2 tygodni. Nie chcę się tego komentować. Na Polandzie kosztuje tyle samo, więc moi drodzy, żeby dzisiaj kupić zestaw kamień oraz cęgi, musicie wydać jedynie 12 tysięcy SM, czyli będzie to plus to. 1000 SM wam zostaje, no 1400 zł, za dwa itemaski. Piękna sprawa, Gameforge, ja cię I love you, nie? Więc, moi drodzy, najpierw podliczanko. Włączyłem muzykę w grze? To co to kurwa gra w tle? Co to kurwa w tle gra? No, słyszycie te basy? No kurwa, co to za dźwięki są? No jakieś zwidy mam kurwa. Nie, wiatrak wyłączyłem. No kurwa, co ja mam chorobę psychiczną? Czekajcie, otwórz mi, co za kurwa napierdala. Jakiś bas leci w tle. Mam jakiegoś pornosa włączonego? Dobra. Te skorpiony. Pomyśl tak, twoja stara chodzi. <laughs> Dobra, moi drodzy, podliczanko. Tu mamy ulepy o wartości 8 razy 6, 480 wonów ulepy, plus to 680 wonów będziemy palić dokładnie, co przekłada się na 1200 zł w tym momencie. <clears throat> Jest świetnie, kurwa. No ale dobra, jedziemy. Diego śpi. Najpierw rytualnymi. Uwaga. Ten dźwięk. Uuu. Orgazmu dostaję.
Warto zabrać cały miesiąc. Dwa tygodnie w sumie. Yeah! Dlaczego ludzie nie grają w Metina? Tak, właśnie dlatego. <laughs> Możecie się rozejść. Fajnie było. Fajnie mi się zapytało 2 tygodnie ponad. Jest git. Nie wkurzyłem się, bo wiedziałem, że tak będzie. Ale dalej cipsko boli, nie? Wiesz. Jakby nie patrzeć, boli. Nie ma bronie plus 15 gotowych na takim poziomie. Jeżeli są, to są za euro, nie za wony. A jakby to miało kosztować w wonach, ale takich broni nie ma, bo nikt takich broni nie sprzedaje, no to kurwa taka broń w wonach by kosztowała 13 tysięcy won. No tak koło 20 tysięcy złotych. Pewnie by trzeba byłoby dać, żeby mieć broń plus 15. No nic, no wiecie, moi drodzy, spróbujemy za parę dni i tak będziemy próbować, nie? Kiedyś może wbije. O, mam ognisty Feniks na 3 dni. <gasps> O kurwa. Jestem uratowany. Dobra. Git. Czyli to nie będą 2 dni stracone w dupę, bo tyle jeszcze mi zostało ekspienia. Dobra. Chuj, że on nic nie daje. Ale dobra, no jebać ten damage. Dobra, jest git, jesteśmy uratowani. Przynajmniej to nie będzie, wiecie, puste ekspienie do samego expa. No i no to nara, kurwa, nie narzekać. Dzisiaj były dymesy na Metinie, wystarczy mi. Nie ma co dzisiaj robić.